W ubiegłą niedzielę dyżurny lubartowskiej komendy otrzymał informację o zdarzeniu drogowym w miejscowości Skrobów-Kolonia. Na miejsce natychmiast wysłani zostali policjanci i jak wynika z ich wstępnych ustaleń, na prostym odcinku drogi 15-letni kierujący samochodem marki Mazda stracił panowanie nad swoim pojazdem, zjechał z drogi, a następnie uderzył w drzewo. Ten nastolatek podróżował sam. Samochód wziął od rodziców bez ich zgody. Jego obrażenia ciała na szczęście nie były duże. W związku z powyższym policjanci tam na miejscu tego zdarzenia zabezpieczyli samochód, a także została sporządzona niezbędna dokumentacja, która została przekazana do sądu rodzinnego. Już wkrótce ten 15-latek odpowie przed sądem za prowadzenie pojazdu bez uprawnień, a także za spowodowanie zdarzenia drogowego.